Co pan wie o Świętych Schodach?
Na obecną chwilę to nie wiem nic, wiem tylko tyle, że są święte.
Wiem, że powstały one, zostały zbudowane czy zamontowane w tysiąc sześćset dwudziestym którymś roku, ósmym, dziewiątym, o tako. No i później były organizowane krzyżówki, drogi krzyżowe. Te wszystkie statujki były od kościoła Świętej Katarzyny wzdłuż ulicy tej tutaj aż do kościoła. No i to były przejść ten, te wszystkie, jak droga krzyżowa, to było co roku taki odpust. Przejść schody, tam przy grobie, zejść później tyłem do grobu Pana Jezusa, no i wtedy dostawało się odpust, nie? A że teraz młodzi w odpusty nie wierzą, no to i po schodach nie chodzą.
Tak.
Znaczy z tego co wiem, no to są na Dolnym Śląsku bodajże drugie takie schody. No nie wiem tam od jakich lat w sumie, ale, ale bo one są chyba dobudowane, jak się nie mylę. Z tego, nie?
Mhm.
Z tego co mi wiadomo, ale nie jestem pewien w stu procentach. No i co tu więcej? No się idzie na kolanach, są takie niskie poręcze. No i się wchodzi, że na kolanach na samą górę, nie? I się schodzi od strony tam już ołtarza. No, z tego co się nie <laughs> orientuję, no. Tak powiem.
To dziękujemy za wypowiedź. Znajdujemy się w górze przed Kościołem Bożego Ciała, w którym znajdują się święte schody. Są to drugie takie święte schody na Dolnym Śląsku. My mamy to szczęście, że mamy u siebie takie schody i coś więcej o nich.
Witam bardzo serdecznie. Mam przyjemność przedstawić Wam historię Świętych Schodów. Święte Schody, jak wiadomo, nazwa ich wywodzi się od tego, jak to według Ewangelii, czy to Mateusza, Marka, Łukasza czy Jana, Chrystus sam szedł do Poncjusza Piłata, aby go osądził. Dlatego pielgrzymi, którzy tutaj zdążają, są bardzo proszeni o to, aby chodzić na klęczkach. Nie wchodzi się jak po normalnych schodach do domu waszego, tak? Ale tutaj wchodzi się na klęczkach dlatego, żeby uczcić tę pamiątkę Chrystusa Pana, gdy On wchodził już po biczowaniu do, na sąd Piłata, który go skazał tak naprawdę na, niewinnie na karę śmierci. Widzimy w oddali, tam dalej jest kamień, który został sprowadzony z Ziemi Świętej przez jego eminencję księdza kardynała Henryka Gulbinowicza. Jest to, jeżeli chcecie policzyć, można policzyć, zapraszam, żeby odwiedzić Święte Schody, to znajdują się na samym środku Świętych Schodów.
Święte Schody zostały tutaj w górze, w tym kościele ufundowane przez Aleksego Abara, fundatora. Jego ojciec był bardzo bogaty, on odziedziczył, ten Aleksy Abar, jego mm, działalność. Obok, jak możecie zobaczyć, jak będziemy szli dalej, możemy zobaczyć pewne sceny z Biblii. Na samym końcu, tam daleko, jest właśnie sam Chrystus Pan przed Poncjuszem Piłatem, który właśnie go skazuje na karę śmierci. Bo są, są tylko dwa razy otwierane do roku te święte schody, nie?
Nie, więcej.
Na odpust więcej, tak?
Więcej razy, więcej razy, tak.
To na kiedy jeszcze?
Wszystkich Świętych, Dzień Zadusznych, Wielki Piątek i Boże Ciało.
A dlaczego nie jest otwierane codziennie? Dlaczego one są tutaj pozamykane, a niektórzy ludzie nawet nie wiedzą o ich istnieniu? Jakby Pan mógł ich tak zachęcić czy coś.
No bo nie ma kto otwierać. Tak księdzu odpowiem. Jedną panią tutaj po prostu zmusiłem, żeby ona tu weszła. Ona mówi, ja tu parę razy przychodziłem, ale święte schody, święte schody, to nie wiedziałem, do czego one służą. Bo to jeszcze jest taka, taka historia tego, że w latach, jak ten ksiądz, który tutaj w tysiąc siedemset piątym roku pobudował te, te schody, to do góry przyjeżdżały pielgrzymki co piątku. Co piątku były pielgrzymki i te kapliczki, co są e, drogi krzyżowej, one nie stały tutaj. One stały, one stały od kościoła Świętej Katarzyny do kościoła Bożego Ciała.
Zostały przy... wcześniej.